Następna miejscówka, następny konteneryksy. Już godziny poranne, patrzcie, mgła taka dzisiaj była, powiem wam, smog. Smog był i ślizgawka. Nie wiem, jaka u was pogoda, ale tutaj tak zimowo, że bloki osiedla, osiedla bloki, widzicie? Coś takiego. A tutaj ktoś już się bawił i jemu nie przypasowały figurki. A ja lubię figurki, powiem wam, i jak najbardziej je sprawdzę wszystkie. Bo już widziałem, Superman był, to zacząłem nagrywać. Chodź do tego Supermana, nie? Jest Superman. Komuś nie przypasowało. Te figurki są cenne z jajek niespodzianek, dlatego też je zbierajcie. Sonic. Patrzcie, ile zabawek. Ja tu sprawdzę, żeby tutaj... O, jest jeszcze chyba tutaj będzie jeden jakiś. Patrzcie, takiego chyba nie widziałem jeszcze w kolekcji, nie znalazłem. Człowiek pierwotny. Jeszcze ze sznureczkiem oryginalnym. Sznureczki też są ważne w kolekcjach. No dobra, ja to sprawdzę i powiem wam, ile mi się udało stąd uratować rzeczy. A tu też? Nie, tu nie. Dobra, sprawdzimy to. Ty, patrzcie, ja odgarnąłem, a tam patrzcie, co wyrzucili. Cały depozyt tych figurek po prostu ze sznureczkami. Tu jedna, tu druga, psi patrole. Dlatego to wszystko jest bardzo cenne. Cały depozyt, nikt nie zbierał figurek, a to są naprawdę bardzo cenne figurki. I wszystko jak już zacząłem wyciągać, zobaczcie, jest taki, są smerfy, ale wszystko śliskie. Kurczę, to śliskie, patrzcie, to wszystko śliskie, to trzeba wykładać na ziemię, bo się zniszczy. Gdzieś do kartonika jakiegoś, ale nie widzę tu żadnego. Tu może na to. Na początek. Damy na to. Będziemy te zabawki wyciągać. Patrzcie, ile figurek. Te figurki są cenne wszystkie. To wszystko są cenne figurki. A tego tam jest cały kontener. Także zobaczymy, ile tego się uda jeszcze ocalić. I lecimy, lecimy, lecimy. To było tutaj. Dobra, ja tam sprawdzę. I tam, tutaj wszystko zrobiłem dla tych figurek, powiem wam. Zostało jeszcze tutaj. Także kilka sztuk takie okazy. Różne cenne okazy. Psi patrole bardzo cenne. O, pierwszy raz ja je nawet widzę na oczy. Ten nawet. Super zingi. To wszystko zbieracie, ja tu odkładam, bo wszędzie się ślizgało. Tu też się ślizgało, spadało. Ile to jest z McDonalda kolekcjonerskie zabawki. Nie wiem, tutaj to pokazywać wam. Pszczółki Maje, też jakieś podpisane kolekcjonerskie. Milki Secret Boxów trochę. To też są Secret Boxy, są cenne. Batmany. Jakieś też figurki różne. Wszystko pozbierałem. Smurfy, żeby wam tutaj pokazać i żeby się nie zmarnowało. No to kolekcjonerskie sprawy. Takie Secret Box.
Tego widzieliście? Patrz, chyba wyszedł z tego dopiero, z opakowania. Czy nie? Jak to było? Nie, tego już widziałem. Superman. Takie autka. Też chyba kolekcjonerskie. Słuchajcie, tego rodzaju. O. Ze sznureczkami, wszystko pięknie, no. Także fajne. Żyrafy, zingi. To widzieliście, pszczółki Maje. Różnego rodzaju. Nawet Joker był, nawet był Joker. Nawet był Joker, księżniczki, minionki jakieś. To wszystko się... O, a ten robot, co to za ludzik? Z czego ten ludzik jest fajny? Hasbro, czy to nie? To nie jest Funko, inny. Ten z kapeluszem auto takie fajne. Kotki, ludzie pierwotni. To już widzieliście. Nawet ten był. Wiecie, kto był? Batman. Batman nawet się trafił. Nawet Batman się trafił, pieski. To nie wiem z jakiej bajki. A wy wiecie? Może Kindera pamiątki. Także ta cała kolekcja, uwierzcie mi, Joker jest wartościowa. A co to z McDonalda? Fajna zabawka. Trzeba baterię można włożyć, bo dziecko grało i będzie coś grało. Fajna, taka ciężka nawet. No. Dobra. A, jeszcze tutaj kończymy to. I kończymy tą miejscówkę, także co? Tomek i przyjaciele. To też. Tutaj jeszcze te secret boxy. Świnka Peppa kolorowa. Też fajna, ciężka figurka świnki Peppy. Jakieś pingwinki, figurki pingwinków. Po uchu, różne, różne fajne figurki. A oni to powyrzucali do śmieci. Psi patrole. Jeszcze minionki. Myszka Miki. Taki ptasior drugi. No jednym słowem fajne figurki. Podpisane różnych firm. Trole, nie? O, jojo weźmiemy sobie. Działa, dobra, jojo też weźmiemy. Patrzcie, świnki Peppy i dalej secret boxy. Cały karton figurek się uda uratować. Także spoko. Coś tu jeszcze widzicie? Ja nic tu nie widzę. O, że ptaszek jeden taki. Co tu? Taka skalar. Psi patrola, te zawieszki. Fajnie. Widzicie? Po tej stronie jest po tej. <laughs> Weźmiemy.
Wszystko chyba, nie? Dobra. Ale co zostaje? Z powrotem. O, ciężką, ciężką pracą udało się odseparować stąd te wspaniałe figurki. I lecimy dalej. Taka miejscowa, tym razem, taka sytuacja. A tutaj ja widzę, że jakaś rączka. Czyżby to był Mikołaj z rączką? Zobaczymy, zaraz leży lada. Gołębia Stefana widziałeś? Co tu się dzieje ciekawego? Jaka sytuacja tu panuje? Zobaczmy sobie razem. Może coś komisyjnie strzelimy. Ale jak coś, to zaraz odpakujemy, jakby co właśnie, tak chciałem z wami wjechać komisyjnie. Ale jakby co, to zobaczymy tutaj ten, czy to jest całe. Zobaczmy tutaj, ja to odpakuję, poczekajcie chwilę. Potrzebuję dwóch rąk, bo to jest takie, powiem wam, delikatne, nie porcelanowe, żeby tego nie uszkodzić. Jeszcze śmietniki wigilijne, a to się okazał, wiecie, Mikołaj z takim saksofonem. Fajny. Merry Christmas. I Mikołaj grający na takim saksofonie. Ciekawa jaką gra, powiem wam, że nie wiem, bo nie ma chyba baterii. Czekajcie, zaraz sprawdzimy, bo jest taki lekki, ja chyba na baterii nie miał. Więc trzeba by było mu... Tak? Tak, nie ma baterii. Trzeba mu baterię włożyć, sprawdzić jaką gra. Rusza tymi rękami, no nie? Rękoma swoimi. I tu do tego jeszcze była na dnie taka figurka. To McDonald's? Hungary. S. Świętego Mikołaja takiego. Nie wiem, co to jest, też święty Mikołaj. Komplecik mikołajowy. Komplecik mikołajowy i nic, tylko trzeba załatwić te baterie i uruchomić go. Widziałeś gołębia Stefana? Bo ja go szukam normalnie, jego już dwa lata nie ma. O, coś kiwa, że widział może. Fajny ten Mikołaj. Lecimy dalej. Mikołaj. Taka następna miejscóweczka. I zwłaszcza ten tutaj ciekawy hasiok. Patrzcie, jaki fajny kosz w ogóle. Kosz taki wiklinowy jakby. Stary? Stary czy nowy to? Taki kosz. A w środku Jeszcze nie wiem, ale to chyba... Ta, te stare. Wszystkie te linijki, co mieliście te cyferki, literki, pamiętacie? To chyba stare są, no nie? Cała kolekcja tego tutaj. Zobaczcie, takie, takie, takie. Patrzcie, ile tych linijek jest. Jeszcze podpisane nowe z fabryki chyba, czekajcie. Pismo blokowe powszechne. Uzupełnienia kreskowe liter. To jest pismo blokowe. I to jest rocznik. Nie wiem, ale stare. Spółdzielnia Warta. Spółdzielnia Warta, takie pismo blokowe. Słuchajcie, to jest bardzo ważne pismo blokowe. Podpisane są. Tutaj też DDR, Markant. To też niemieckie są niektóre. Taka, taka. O, takie pismo. Szablon pisze, do takiego pisma możecie robić. Szablony do pisma. A ile tego tutaj jest? Pełno. Ktoś chyba to kolekcjonował. Patrzcie, stare ekierki. Cały depozyt tego. Ale fajne. Zielnamsand. Zieleń. Zechesand. Mogą być niemieckie. Ja to wezmę i zobaczymy to na bazie, dobra? Zobaczymy to już na bazie te ekierki sobie, bo chyba tego nie będę brał, ale ekierki, te wszystkie pisma blokowe weźmiemy. Dobra. Pismo blokowe, mega. Wieli szablony. Może jeszcze więcej tego będzie tutaj, zobaczcie. Czekajcie. Jeszcze nie patrzyłem, ale nie wygląda coś. Prześwitują jedzeniem, więc idziemy normalnie dalej. I te ekierki mnie tak całe przyrządy, bo to pismo blokowe jest, wzięły, wciągnęły, że postanowiłem zejść na bazę i wam to na spokojnie pokazać, bo wśród znalezisk to jeszcze takiego znaleziska nie miałem. Pewnie nie jest może za dużo warte, ale pismo blokowe, a tak w ogóle tu jest Polcircle, DDR, także to nie są żarty, to są jakieś przyrządy do pomiaru. Tylko wiecie, jak wezmę białe tło, to przyrządy ciemne nie będą widoczne, ale spróbujcie ocenić, co to jest. 0 cm 35, Policyrcle, DDR. Tutaj jest taki jakiś po prostu, tu będziemy pokazywać może to wszystko, bo to trzeba będzie tak, te zielone są takie jakieś, to polskie? PRL? Co pisze? Pisze Zeilenabstand, Zeilen, Jezol. Co to jest za pomiar? Czego to kurka wodna jest pomiar? I takie tablice do pomiaru wyskoczyły. Nie wiem, do czego to może być. Tu 7. No, nie wiem, nie wiem. Tu z kolei taka w ogóle jak rakieta śmieszna. Też pisze DDR na niej. Tu jakieś małe wszędzie cyferki. Nie wiem, pomóżcie mi rozszyfrować, do czego to są tablice. Są też ekierki skala.
Ta jest skali, ta jest skala i ta jest skala. Trzy skali są. Markant DDR. Mikronorm 7 na 10 mm. Nie wiem. Ale tu już na czerwonym tle to już bardziej zobaczycie, no nie? Coś takiego. Tu może, o. W tym miejscu. Co tym sądzicie, powiedzcie mi w ogóle. Czy wy akceptujecie takie pismo? Jakieś pamiętam, były zajęcia praktyczno-techniczne, ZPT, tak? I takim pismem, takiego pisma uczyłem się pisać w młodości podobnego, ale to nie, to było takie pismo, jak to się mówi, kreślarskie. Tu następna taka, też takie różne, tym razem coś takiego. To to samo jest? Nie wiem, weźcie zobaczyć, czy jest to samo. O, nie, tu jest trochę w bok, tu jest trochę na prosto. A to będzie jakie? Tu też jest trzecia taka skórzane etui z tymi pismami. I mamy, w którą stronę? Z. Z. Coś takiego. Też mikronorm. 10 na 1 mm. Tutaj 7. Także są różne też mikronormy tych ekierek. Nie wiem, co to są za ekierki. Znaczy ekierki wiem, że są do tutaj kaligrafii jakiegoś pisma, ale w jakim zawodzie one po prostu są przydatne. Tu mamy też markant, takie twarde ekiery z tym pismem. I nie wiem, rozszyfrujcie tą zagadkę, czy to jest tak jak to, jak myślicie, już nie wiem, plus, minus. Są też takie. Bejnar. Nie wiem, wyrzucili taką ekierę, Bejnar. O, niebieska. Tererara, z takim pismem. 5 mm. Szablon. Polskie to. O, to nawet polskie jest. Szablon numer 5. Także szablon numer 5 wygląda tak. Szablony. Pismo blokowe powszechne. Który rocznik możemy określić tego pisma blokowego? I tu też są literki jakieś w środku. Też jakieś pismo. Tu jest gorsza jakość. Chyba taka cieńsza bardziej. Z tego co tutaj. O, tam będzie chyba. O, widzicie? Też są pismo blokowe z etykietką. O! Uzupełnienia kreskowe dużych, małych cyfr. Wytwórnia. Wspólne szablony liter. Pismo blokowe. Także wiemy, co to jest już mniej więcej. Ale rocznik. Na etykietce coś jest napisane? Nie ma. Wiemy, że Warta tylko to robiła. Spółdzielnia Wytwórczości Różnej, Warta. To tworzyła. Mamy też taką jeszcze ekierę. To też jest ta mała. Nie, pokazywałem już ją, tak? To niebieska. Nie, nie, ta niebieska jest tu, a ta jest jeszcze taka. Marka DDR, Mikronorm 35 mm, 3,5. A, czyli różne, że tak powiem, wielkości.
Ale mi się najbardziej podoba to. Nie wiem, czy pokazywałem, jest takie ciekawe, czekajcie. Was tu postawię. I zobaczcie, ile tych ekier tu wyskoczyło. Kurczę, wychodź. Nie chcę wyjść. No kurczę. Za mocno się osadziła przez te lata. O, ale ta jest taka jakaś. Te pismo jest jakieś inne. Bardziej podchodzi pod ten gotyk taki czy coś, nie? Szablon numer 7 tym razem. Szablon numer 7 i takie pismo. Fajne, fajne te ekierki. L, co znaczy L? Na przykład mnie ciekawi. Nie wiem, nie wiem, ale takie szablony. Wszystko pokazałem. No i taka jedna cena detaliczna, stara ekierka, 24 zł, także 24 zł na targu, widzicie. <laughs> No. I jeszcze jest taka. To jakaś dziwna, powiem wam, jakby ktoś samym zrobił. Fajnie. Tu trochę odrzutków miałem, ta trochę pęknięta, księżyce, po co nam? Tu trochę pęknięta, tu takie odrzutki jakieś te z tej folii. Ale te są naprawdę fajna kolekcja. Fajna, fajna kolekcja dla kogoś, kto się na tym zna, prawda? I takiego czegoś używa, to coś tam znaczy. Dla mnie też. Mam nadzieję, że dla was również, bo tak leciałem na bazę, żeby wam to pokazać, po prostu, żebyśmy wszystko zweryfikowali. Te całe pismo, pismo blokowe. Dobra, a teraz lecimy na następne poszukiwania. Także zapinamy pasy. O kurczę, to jest takie stare. Bo ja zauważyłem, tu normalnie tamte kartki to się łamały jako płatek. Taki stary papier. Nie chcę tego złamać, bo to jest etykietka, w ogóle tego nie powinienem wyciągać. No, jeszcze tak sobie składam, a tu chyba wam tego nie pokazywałem. Bo tu jakieś są w ogóle kwadraciki, samolociki i inne cuda, widzicie? Patrzcie, jakieś trójkąty. Nie wiem, tutaj jakiś kąt nachylenia. I tu jest napisane Schweissen, DDR, M. Sygnowane jakieś, kąt nachylenia i różne takie figury, prawda? Geometryczne, czy jakie to są. Wy może coś z tego bardziej potraficie rozszyfrować. Tu jakieś koła w ogóle. Jatka bez trzymanki. Dobra, lecimy dalej na poszukiwania. I widzimy się na rejonach. Zdrówka dla wszystkich. Miłego oglądania, miłego razem wspólnego poszukiwania. I lecimy.